Witam Państwa bardzo serdecznie, mam wielką prośbę. Chciałbym, żeby to spotkanie było jak najbardziej swobodne, miłe. Widzę tu mnóstwo znajomych twarzy sprzed roku, sprzed 10 lat, sprzed 15. Więc moje emocje strasznie rosną, jestem pełen emocji. Witam na spotkaniu z pracami o nazwie Przestrzenie wewnątrzkieliszkowe. Od wczoraj, co jest dla mnie wielką przyjemnością, co chwilę się mnie ktoś pyta, jak to się stało, że zacząłeś to robić. Więc zacząłem zupełnie prawie nieświadomie od tego, że kiedyś, będąc bardzo zakochany w pięknej dziewczynie, w jakiś sposób ją czymś tam uraziłem i chciałem ją bardzo przeprosić. I nie wiem, jak to się stało, bo jeszcze mieszkałem z rodzicami, ale jakieś dwa kieliszki znalazłem. I stworzyłem w nich pewną konstrukcję, jakąś tam, coś w rodzaju rzeźby i zadziałało. I ta ukochana wybaczyła mi i tak dalej. I od tego momentu zaczęły powstawać prace. Ktoś mnie pytał, jakie techniki stosuję. Powiem, nie wiem. Powiem tylko, że wykorzystuję jako materiał praktycznie wszystko. Czasami są, szczególnie w moim mieście, gdzie mieszkam, już mnie znają, że idę ulicą i nagle się nachylam i w czymś grzebię. Albo gdzieś będąc na spacerze odnajduję coś i idę z jakimiś kawałeczkami gałązek, listków czy czegoś innego. Każdy element może być przydatny. Jak się Państwo tym pracom przyjrzycie, czasami w danej, nazwijmy to, rzeźbie, są różne elementy, wykorzystane, później może pomalowane, inaczej jeszcze przetworzone. Przyznam się szczerze, powstała przedwczoraj. Wczoraj jeszcze był klejony kieliszek.
Więc wszystko jest bardzo świeże. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę jeszcze powiedzieć, że tu są dla mnie dwie bardzo ważne prace. Fantazyjne statki. One by nigdy nie popłynęły, one prędzej polecą w powietrzu, ale kadłubem każdego z tych dwóch statków jest pierwszy bucik moich dzieci. Tutaj jest bucik mojej córki Dobromiry, stąd statek nazywa się Dobromira. Tu mamy pierwszy bucik mojego syna Bernarda i statek nazywa się Bernard. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do oglądania wystawy. Jakby co, to wyjaśnię wszystko lub prawie wszystko. Dziękuję pięknie.